Cześć, mam nadzieję, że dobrze minął tydzień i jak co tydzień przypominam, że jeżeli spodoba wam się materiał, to mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie kanał. Pierwszym tematem, jakim się zajmiemy, jest temat związany z otwarciem obiektów takich jak hotele, kina, obiekty sportowe. Więc mamy otwarcie warunkowe od dwunastego lutego. Rząd jak zwykle informacje o otwarciu, o poluzowaniu obostrzeń zostawił na sam koniec tygodnia.
Otworzymy część miejsc, które do tej pory były niedostępne i tak nastąpi otwarcie hoteli, miejsc noclegowych w wielkości do pięćdziesięciu procent obłożenia łóżek czy obłożenia miejsc noclegowych. Podobnie z kinami i teatrami też otwarcie do pięćdziesięciu procent dostępnych miejsc.
Warto przypomnieć również to, że wraz z końcem ubiegłego roku dostaliśmy grafik pokazujący to, jak będzie wyglądało luzowanie obostrzeń w Polsce wobec tego, jak będzie spadać liczba zakażeń na COVID dziewiętnaście. I warto to przypominać, bo jest to taki główny argument pokazujący, jak polski rząd tak naprawdę podejmuje decyzje kompletnie inaczej od tego, niż mówi na swoich konferencjach. I oczywiście luzowanie teraz obostrzeń nie jest jakimś złą decyzją, bo warto tutaj przypomnieć, że w piątek piątego lutego Ministerstwo Zdrowia poinformowało o ponad sześciu tysiącach nowych potwierdzonych przypadków. Niepokojące są jednak liczby dotyczące osób zmarłych na COVID dziewiętnaście. Od końca grudnia siedmiotygodniowa średnia osób zmarłych mieści się w okolicach dwieście pięćdziesiąt do trzystu osób i nie chce odpuścić.
Coraz mniej obawiamy się tego wirusa, tej epidemii i to jest dobre podejście, szanowni państwo, bo on jest w odwrocie. Już teraz nie trzeba się jego bać. Trzeba pójść na wybory tłumnie dwunastego lipca.
Six and a half hours later. A few inches later. Day two, day three, day four.
Chcę też powiedzieć o sytuacji epidemicznej. Drodzy Państwo, uważam, że ona też jest opanowana, bo coraz mniej jest zachorowań i dlatego wszystkich zapraszam. Śmiało idźcie do urn wyborczych.
A few moments later.
Epidemia w wielu miejscach jest już w odwrocie, poinformował dziś minister zdrowia Łukasz Szumowski.
One eternity later.
Dlatego w takich warunkach pełen powrót do całkowitej normalności gospodarczej byłby zdecydowanie przedwczesny. Nie możemy sobie na coś takiego pozwolić. Ta stopniowość jest podstawową cechą charakterystyczną naszego postępowania.
Jednak najbardziej boli w tej sytuacji to, że rząd jest niekonsekwentny w swoim działaniu, tak jak już mówiłem, bo przedsiębiorcy również na to wskazują.
Na swojej konferencji Mateusz Morawiecki ogłosił, że niektóre branże się otworzą, a niektóre nie. Niektóre zupełnie, niektóre zupełnie. Więc jak to ma wyglądać? Bo mamy tutaj otwarcie takich y, branży jak kina, hotelarstwo, stoki narciarskie, ale z drugiej strony restauracje się już nie otwierają. Ich otwarcie w ogóle będzie tylko zależne od tego, jak sytuacja się rozwinie, bo dwunastego lutego mamy dwa tygodnie na to, żeby zobaczyć, czy ludzie będą mocniej chorować, czy mniej, czy wzrost liczby zakażeń wzrośnie, czy zmaleje. Ale idąc dalej, na przykład takie kina nie będą mogły sprzedawać popcornów, ich sala będzie mogła być wypełniona tylko w pięćdziesięciu procentach, oczywiście wszyscy będą musieli nosić maseczki, tak samo w teatrach. I chciałbym się tutaj odnieść do kin, bo ich otwieranie na dwa tygodnie jest jakimś absurdem i jakimś chorym pomysłem rządzących, którzy niby ciągle mówią, że konsultują swoje decyzje wraz z przedsiębiorcami, co jest gówno prawdą. Tak odnosi się do tego Joanna Kotłowska, czyli prezes Stowarzyszenia Kin. Propozycja otwarcia kin w formule tymczasowej bez gwarancji kontynuowania działalności po dwóch tygodniach jest zupełnie nowa. Nie była konsultowana ze stowarzyszeniami kin. To jest duże wyzwanie dla właścicieli kin. Branża działa w specyficzny sposób. Dystrybutorzy, producenci filmów potrzebują minimum czterech tygodni na promocję tytułów w mediach, o czym wielokrotnie mówiliśmy. Koniec końców kina już teraz oświadczają, a właściwie multiplexy oświadczają, że się nie otworzą. Mamy tutaj takie kina jak pewnie Cinema City, Multikino, a Helios również się odniósł do tej całej sytuacji. Sieć kin Helios nie otworzy swoich obiektów w połowie lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, pomimo rządowej decyzji o takiej możliwości. Ponowne uruchomienie pięćdziesięciu kin w całej Polsce w zaostrzonym reżimie sanitarnym jest trudną logistycznie i kosztowną operacją. Nie ma możliwości przeprowadzenia jej, jak powiedział premier, warunkowo na dwa tygodnie. To absurdalna propozycja, której kosztów mogą nie udźwignąć operatorzy kin. Otwarcie kin wymaga przede wszystkim przygotowania repertuaru i rozmów z dystrybutorami filmowymi, a następnie promocji wprowadzonych na ekrany tytułów, a na potrzeby minimum około czterech tygodni. Więc wychodzi na to, że jedyne kina, które się otworzą, i mówię tu przede wszystkim do fanów kin, takich jak nawet ja, to jedyne kina, które się otworzą, to są to kina studyjne. I tak jest to właśnie związane z głupotą rządzących, tym, że mimo tego, że wiedzą, że przedstawiciele kin na przykład, branży również gastronomicznej, są gotowi do dyskusji, a jednak nie są konsultowane z nimi żadne decyzje, bo warto tutaj przywołać również takie głupie listy do M cztery, które teraz są promowane w T V N-ie, że są dostępne na playerze. Ale co z tego? Myślę, że gdyby T V N wiedział, że kina zostaną otwarte, no to wprowadziłby je czym prędzej do kin, a jednak prowadził je teraz na playerze. A drugim tematem, jakim się zajmiemy, jest temat związany z dramą, jaka wyniknęła nie tyle co na YouTubie, Ale wyniknęła w social mediach, jest ona związana z Jurkiem Owsiakiem, Pauliną Młynarską i strajkiem kobiet. I w sprawie aborcji, w sprawie zaostrzenia praw aborcyjnych wypowiadali się już niemal wszyscy w social mediach. Począwszy od Grzegorza Markowskiego, po Kubę Wojewódzkiego, po Julię Wieniawę i tak dalej, i tak dalej. Można wymieniać i wymieniać. Każdy już ma zdania jakieś na ten temat. I to nie dziwi, bo jednak jest to sprawa związana ściśle w sumie z każdym, ale przede wszystkim z kobietami. Więc wracając już do tematu, skąd wynikło to, że wykazała się drama między Jurkiem Owsiakiem a Pauliną Młynarską. Więc tutaj przywołajmy konferencję WOŚP-u na sam koniec, yy, oczywiście Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Nawiązując też między innymi do strajku kobiet. To jest nasze ogromne wsparcie od wielu lat dla intensywnej terapii noworodka. Intensywna terapia noworodka, mówię to bardzo wyraźnie i bardzo głośno. To są wcześniaki, to właśnie jest w wielowadzie, kiedy to dziecko się rodzi i wtedy ten sprzęt z serduszkiem ratuje życie. Wszelkiego rodzaju bzdury wygadywane pod moim adresem, pod adresem fundacji, że jesteśmy fundacją, która, już nawet nie będę mówił, bo to aż mi nie wychodzi, to jest po prostu tak obrzydliwe, że po prostu nie chcę o tym mówić, ale generalnie wiecie, o co chodzi. Nie jesteśmy świrami, wariatami, którzy mówią, że aborcja ma być na pstryknięcie. To jest absolutne nadużycie. Myślenie o tym jest absolutnym nadużyciem. I tak samo, kiedy mówimy, dziękujemy kobietom uczestniczącym w strajku kobiet, my tak samo nie zgadzamy się z tą najnowszą ustawą. Jest restrykcyjna. Nie powstała w wyniku żadnego dialogu, żadnej dyskusji. Yy, powstała gdzieś w nocy.
Więc Paulina Młynarska, która jakby może ktoś nie kojarzył, jest dziennikarką, tak mu odpowiedziała wobec tego, co Jurek Owsiak powiedział na swojej konferencji. Jurku Owsiaku, jesteś dziadersem, kochanym, uwielbianym, za którego wiele z nas dałoby się pokroić. Ale jesteś dziadersem. Świadczy o tym łatwość, z jaką w czasie, gdy Polki masowo protestują przeciw sadystycznej ustawie antyaborcyjnej, rzucasz hasło aborcja na pstryk i opowiadasz się za zgniłym kompromisem. Można odnieść wrażenie, że swojego stanowiska w tak ważnej i dramatycznej sprawie nie przemyślałeś. Tacy właśnie są dziadersi. Tak zwane kwestie kobiece są dla nich tak błahe, tak drugorzędne, że w sumie nie warto głębszej refleksji. Rzuca dziaders jeden z drugim, że legalna aborcja to kaprys na pstryk, że w sumie to kompromis mu pasował i zadowolony. Więc Jurek Owsiak odpowiedział Paulinie Młynarskiej postem na Facebooku i stwierdził w nim, że został źle zrozumiany i hasło aborcja na pstryk zostało tak naprawdę wyjęte z kontekstu. I dodał, że WOŚP od samego początku trwania strajków wyraża poparcie dla nich. Ten temat to dla mnie wiele różnych, często trudnych historii, wiele różnych problemów, nie tylko medycznych, i jestem ostatnią osobą, która może podejmować decyzję o czyimś losie i czyjejś przyszłości. Chciałem wspierać strajk kobiet i wszystkie strony obróciły się przeciwko nam.
Czas jednak pokaże, że z całych sił chcemy bronić praw człowieka, bezpieczeństwa kobiet i aktywności obywatelskiej. Jeżeli o mnie chodzi, to jestem tu po stronie Jurka Owsiaka, bo jednak widziałem tę konferencję na żywo, oglądałem ją i kompletnie wyciągnąłem zupełnie inne wnioski. Jurkowi Owsiakowi nie chodziło o to, że aborcja jest na pstryki i powinna taka być. Jurek Owsiak odniósł się do tego, jak w mediach rządowych, czyli takich jak T V P, pokazywana jest, czy pokazywane są Polki, które protestują na ulicach.
Polegający na tym, że zdaniem liderek strajku kobiet aborcja powinna być w Polsce na życzenie, niezależnie od przyczyn.
Co za idiota.
I boli mnie to, że w dzisiejszych czasach nawet taka dziennikarka jak Paulina Młynarska potrafi wyciągnąć takie idiotyczne wnioski z tego, co powiedział Jurek Owsiak. I osądzanie Jurka Owsiaka za to, że jest po stronie starego kompromisu, nie jest czymś, jest czymś złym, bo tak naprawdę o to chodzi, żeby podejmować dyskusję, a że ktoś jest za dawnym kompromisem, to okej, niech będzie. Ale p-, największy problem tutaj leży tak naprawdę po stronie rządzących i po stronie Trybunału Konstytucyjnego, po stronie PiSu. Wrzucanie winy Jurka, że Jurek Owsiak jest dziadersem i że powiedział aborcja na żądanie, jest wyciąganie czegoś z kontekstu, czego w dzisiejszych czasach jest dużo. Bo zamiast obejrzeć cały materiał i wysunąć jakieś wnioski, to my osądzamy ludzi po wyrwanych wycinkach, po nagłówkach, po tytułach jakichś newsów i myślimy, o, znamy tak naprawdę całą historię i to, jak historia wyglądała. Chciałbym tutaj nawiązać do tego, że radykalna postawa feministyczna, jak i zarówno pro-life jest w obie strony zła, bo zamiast dyskutować między sobą, to obrzucamy siebie mięsem i zamiast podejmować takie trudne tematy pod dyskusję, to najłatwiej kogoś obrzucić i zakończyć dyskusję, że ktoś jest jadercem, nie chce z tobą mieć nic wspólnego, ty masz swoje zdanie, ja mam swoje. Nie na tym polega dyskusja. Z tym chciałbym wam zostawić, bo chciałbym was zostawić z myślą taką, że sprawdzajmy, weryfikujmy to, co czytamy, bo to jest najważniejsze. W dzisiejszych czasach łatwo dać się ponieść emocjom, łatwo kogoś osądzić, zamiast tak naprawdę przeanalizować, co za, za tym stoi, co za stoi za tym, że ktoś tak powiedział, to już nam się nie chce. Najłatwiej przeczytać nagłówek jakiegoś artykułu i tyle. Mamy sprawę załatwioną. I z tym was zostawiam. Mam nadzieję, że zweryfikujecie swoje newsy, nie będziecie jak Paulina Młynarska, która osądza Jurka Owsiaka, Bogu winnego, o coś, czego nie do końca powiedział i został wyrwany z kontekstu. Więc weryfikujcie newsy i mam nadzieję, że spodobał się materiał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. A tymczasem ja się widzę z wami w następnym tygodniu, w następnym odcinku. Jeżeli tak, to na razie, cześć!